Sponsorem programu jest Intermedia, wiarygodny partner w wirtualnym świecie.
Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na taką nietypową magię, ponieważ będziemy czarowali z okazji Halloween. Zrobimy coś, co może nieco bardziej mrozić krew w żyłach, no i będę ryzykował swoje zdrowie, robiąc magię z tymi igłami. Zapraszam serdecznie. Witam Cię, Zuzia, bardzo serdecznie. Cześć. Słuchaj, dzisiaj zrobimy taką trochę straszniejszą magię, trochę bardziej mrożącą krew w żyłach, bo dzisiaj będziemy czarować z okazji Halloween.
Okej.
I na sam początek chciałbym Ci dać taki mały upominek. Proszę bardzo, to dla Ciebie.
Dziękuję bardzo.
Fajne, nie?
Mhm, super.
Nie, tak całkiem poważnie to będę jeszcze potrzebował zapalniczki, gdzieś to powinna być. O, tutaj jest. Weź proszę.
Okej.
Mogę papierek?
Mhm.
Super. Powiedz mi, kojarzysz, czy robiłaś coś takiego, jak byłaś mała? Że chodziłaś od drzwi do drzwi z torbą cukierków i mówiłaś cukierek albo psikus, tak?
Tak. Tak. Mhm, chodziłam, tak.
Ja też tak robiłem i takim moim ulubionym smakołykiem, który zawsze ludzie mi dawali, to były takie te lizaki Chupa Chups. Kojarzysz?
Tak.
Możesz zapalić zapalniczkę.
Jasne.
Może kiedy weźmiemy kawałek papieru, to tutaj możemy pojawić takiego lizaka. <laughs> Zobacz, jeszcze ciepły.
Rzeczywiście.
Tak? Nie będziesz miał gdzie schować, to ci schowam, potem ci oddam.
Okej.
Powiedz mi, jak to jest tam u Ciebie? Obchodzisz Halloween, czy nie za bardzo?
Bardzo lubię Halloween.
Tak?
Mhm.
To świetnie. Bo wiesz, w Polsce to się wydaje bardzo kontrowersyjny temat. Mówię, wiesz, pogańskie święto i tak dalej, i tak dalej. Ale ja bardzo lubię Halloween. Nie dlatego, że czczę jakichś bożków czy coś takiego, ale po prostu uważam, że to jest szansa, żeby zrobić coś bardziej niecodziennego niż w inne dni roku. Coś takiego bardziej szalonego, można by powiedzieć. I dzisiaj coś takiego niecodziennego chciałbym Tobie pokazać. Zrobimy magię z igłami.
Mi?
Tak, weź proszę. I możesz wyciągnąć jedną. Myślę, że mogłem już wszystkie zobaczyć, czy są ostre, ale weź, sprawdź, czy są ostre. Są.
Są ostre.
<clears throat> Teraz mam do Ciebie prośbę. Weź tą igłę i bardzo powoli, ostrożnie połóż mi ją na języku.
Jest bezpieczne.
Mam nadzieję, że tak.
Okej. Jeszcze jedną?
Tak? Dawaj, dawaj następną.
Wiesz co, weźmiemy trochę więcej, mamy już dwie, weźmiemy 4 kolejne, to już będzie 6 w sumie. Kolejne 4, to już będzie dziesiąteczka. I zostają nam ostatnie dwie igły. Zobacz. Pusto. Będziemy teraz potrzebować kawałka nitki. <clears throat> Weźmiemy taki kawałek. Teraz uwaga. Zgadza się? Teraz trzeba tak zaczekać z 3 dni. Nie, oczywiście żartuję. <clears throat> Jakbyś mogła poklep trochę. <clears throat> 12 igieł nawleczonych na nić. Zuzia, wiesz, co to jest? To jest piękny naszyjnik dla ciebie, proszę bardzo. <laughs> Nie, oczywiście żartuję. Żartuję, spokojnie. Moi drodzy, to była magia na Halloween. Ja Wam dziękuję bardzo. W komentarzach możecie napisać, czy wy obchodzicie Halloween, w jaki sposób obchodzicie Halloween. Póki co dziękujemy Wam z Zuzią bardzo i życzymy Wam miłego Halloween.
Sponsorem programu jest Intermedia, wiarygodny partner w wirtualnym świecie.